Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Patryk Jaki, poseł Solidarnej Polski. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jeszcze Solidarnej Polski, czy tam już się coś zmieniło?
Absolutnie cały czas Solidarnej Polski.
Jest Solidarna Polska. Trzecie miejsce w rankingu prezydenckim Gazety Wyborczej. Zaskakująco dobry wynik.
Nie, ten wynik potwierdza tendencje wcześniejsze, bo tutaj mam dwanaście procent, w sondażu Nowej Trybuny było jedenaście procent, czyli to jest dokładnie tyle samo, ile było wcześniej. Ale to cieszy. To pokazuje, że asertywność w polityce popłaca i zapewne jestem jednym z, jestem jedną z, z niewielu osób w Polsce, która bez szyldu partyjnego jest w stanie zbudować tak mocną pozycję. A, i to jest bardzo duże zobowiązanie, dlatego partie polityczne, jak już w tej chwili widzimy, mogą zapomnieć o tym, że do czegokolwiek mnie przymuszą.
Jak pan to załatwił, że Gazeta Wyborcza, która raczej nie jest przychylna Solidarnej Polsce, daje panu taki wynik?
Według mojej wiedzy to jest sondaż jednej z największych szkół wyższych w Polsce. A, a poza tym rzeczywiście trudno mnie posądzić o sympatię do Gazety Wyborczej, ale tak jak panu mówiłem wcześniej, również sondaż publikowany przez głównego speca od S L D, od kampanii S L D Adama Drosika w Nowej Trybunie Opolskiej również pokazał podobny wynik, dlatego sądzę, że byłbym w stanie, jestem w stanie liczyć na dobry wynik.
No tak, bo mówi się, że sondaże w Nowej Trybunie Opolskiej sprzyjają Garbowskiemu, a w Gazecie Wyborczej będą sprzyjać jakiemu?
Jak jest wynik taki sam jak w Trybunie? To jest chyba bardzo duża przesada. Panie redaktorze, my musimy pamiętać o tym, że oprócz sondaży są jeszcze wyniki wyborów. Ja przypominam, że w poprzednim, poprzednich wyborach pokonałem i Tomasza Garbowskiego, i Marcina Ociepę, i, i niewiele brakowało, abym pokonał Tadeusza Jarmuziewicza. No w związku z tym widać, że ludzie w wyborach parlamentarnych, mimo że, jak pan wie, dysponowałem znacznie słabszą listą <laughs> niż lista Platformy Obywatelskiej.
W wyborach parlamentarnych.
W związku z tym to pokazuje, że, że cieszę się dość dużym zaufaniem i to jest moje największe zobowiązanie, którego nie mam zamiaru zmarnować, dlatego że jakiś lider, jeden czy drugi partyjny uważa, że tak powinno być.
Mhm. Dobrze, no to sondaż daje panu trzecie miejsce, ale to, to nie gwarantuje sukcesu w wyborach prezydenckich. Jaki pan ma pomysł na to, żeby ten sukces osiągnąć, żeby wejść przynajmniej do tej finałowej rozgrywki?
No przede wszystkim my musimy zacząć rozmawiać o mieście. I to jest dobry moment, żebyśmy zadali sobie kilka kluczowych pytań. Otóż Platforma Obywatelska rządzi w Opolu ponad dekadę, czyli to jest prawie dwanaście lat. I być może mało państw, nie, niewielu z Państwa o tym wie, ale w międzyczasie Platforma Obywatelska miała do wydania prawie dziesięć miliardów. dziesięć miliardów. Budżet Opola to jest około plus minus siedemset milionów rocznie, razy dwanaście to wychodzi tam osiem i pół miliarda, prawie dziesięć miliardów plus, plus, plus środki europejskie. I dzisiaj wszyscy sobie zadajmy pytanie, czy w Opolu widać te dziesięć miliardów, czy nie? I jaką wizję wybrali włodarze pod pod przewodnictwem Ryszarda Zembaczyńskiego i Tadeusza Jarmuziewicza, i również ludzi Tadeusza Jarmuziewicza. W mojej ocenie to była wizja Opole miastem, miastem spokojnej starości. To znaczy za te pieniądze myśmy zrobili bardzo dużo fajnych skwerków, latarni, spokojnie posprzątaliśmy drogi. Czyli to jest taka mentalność miasta powiatowego. A ja uważam, że to były takie środki, które pozwoliłyby nam się ścigać z największymi aglomeracjami, z Katowicami, z Wrocławiem.
Co, co, co powin, powinniśmy zrobić, czego, a czego nie zrobiono?
Opole wybrało... Opole powinno, no właśnie, no trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego na przykład przez te dwanaście lat za tyle środków dalej nie zbudowaliśmy szybszego połączenia z autostradą, która jest kluczowa z punktu widzenia rozwoju inwestycyjnego naszego miasta. Dlaczego mimo wszystko po tych dwunastu latach Opole ma mniej inwestorów niż taki na przykład mały Skarbimierz? Mimo że coś się ostatnio ruszyło, to jednak dalej jest mniej. Eee, no, Opole stało się takim miastem urzędniczym, powiatowym, bardzo spokojnym, a przecież tu jest bardzo, mamy bardzo wiele, bardzo wielu młodych ludzi. Mamy ponad czterdzieści tysięcy studentów, którzy chwilę po edukacji, chwilę po zakończeniu edukacji muszą szukać miejsca pracy poza, poza Opolem.
No ale mamy jeden wiadukt, drugi wiadukt, amfiteatr, filharmonię, nie filharmonia to akurat Marszałkowska, nie Opola.
To jest nasza wielka porażka. No tak. Ja policzyłem ostatnio tak, siedem skwerków, dwadzieścia razy poprawionych latarni, ten cały, przepraszam, ten cały plac wokół, ta cała droga wokół Młynówki jest poprawiana też z dwanaście razy. No po prostu powinniśmy być dumni. Miasto wojewódzkie, które chciało, które ma, bo właśnie, bo to jest pytanie, jakie mam ambicje. O.
Mamy Centrum Wystawienniczo-Kongresowe, Park Naukowo-Technologiczny się buduje, strefa nam rośnie, tam inwestorów to chyba już nikt na palcach dwóch rąk nawet nie, nie jest w stanie wymienić.
Nie no, bez przesady, jest tam sześciu, siedmiu, to jakby panu mówię, że Skarbimierz ma to od dwudziestu lat, ma parunastu.
Tak szybko z głowy.
Dlatego pytanie trzeba sobie zadać, dlaczego, dlaczego Opole, które ma dużo większy potencjał, przegrywało ze Skarbimierzem przez tyle lat i właśnie, właśnie ze względu na mentalność naszych włodarzy, którzy poddali się już na samym początku. I jeżeli pan mnie pyta, jaką ja mam wizję rozwoju miasta, to ja mam osobiste przekonanie, że Opole powinno być miastem małych, najniższych w Polsce podatków, Opole powinno być miastem małej i średniej przedsiębiorczości. Ja jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to osiągnąć. Tylko problem polega na tym, że musimy zmienić władzę, musimy zmienić naszą mentalność. Ja uważam, że te pieniądze Ja uważam, że te pieniądze, bo tu nie, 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 bo wie pan, możemy, możemy się, możemy rozmawiać długo o personalniach, ale porozmawiamy rzeczywiście o wizji, o, o wizji rozwoju tego miasta.
I wybrać Patryka Jakiego na, na prezydenta. Mhm.
Ja mam osobiste przekonanie, że z tymi osobami dalej nigdzie nie, dalej nie jesteśmy w stanie rozwijać miasta w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Proszę zauważyć, że w tej chwili jaki mamy wybór? Proszę zobaczyć kandydatów na prezydenta miasta Opola, którzy już ogłosili swój start. Co to są za ludzie? To są ludzie, którzy już do tej pory rządzili. Proszę zobaczyć, S L D w Opolu rządziło już dekadę. Tomasz Garbowski był bardzo wpływowym członkiem władz S L D. Jak ja teraz słyszę jego jakieś pomysły, to ja zadaję pytanie, panie, czemu żeście, to nie, czemu żeście tego nie robili, jak S L D było u władzy?
Ale
Jeżeli pan pozwoli skończyć ten wątek, bo jest bardzo ważny.
bo się czy, czymś innym zajmowali wtedy.
S L D, ja wiem, S L D, <laughs> to prawda, S L D rządziło ponad dekadę. Platforma Obywatelska rządzi ponad dekadę, czego, a, a jego przystawką jest Marcin Ociepa. Zna pan te takie, zna pan te takie pieski, które się sadza w aucie, które tak kiwają głową, prawda? No to właśnie Marcin Ociepa tak przez całą kadencję siedział i kiwał głową Platformie Obywatelskiej.
Ale teraz chyba przejdzie do opozycji.
To to już jest w ogóle jakiś kompletny cyrk. Wie pan, jakby ja, ja lubię się śmiać, jak pan widzi, natomiast nie lubię, kiedy z mieszkańców Opola robi się, robi się osoby, robi się o, o, osoby, które mm, robi się z Opola kabaret. Ja tego nie lubię.
Dobra, kiedy Patryk Jaki ogłosi, że startuje? I z jakiej formacji, z jakiego komitetu?
Jeżeli będę startował, to mówiłem o tym wielokrotnie, to będzie komitet, to będzie komitet wyborczy, komitet obywatelski. Na pewno nie będzie komitetem partyjnym, chociaż ja nigdy nie ukrywałem swojej przynależności, swoich poglądów. Ja miałem zawsze poglądy prawicowe, konserwatywne w sferze obyczajowej, bardzo liberalne gospodarczo i myślę, że w tym kierunku będzie konstruowany ten komitet.
Walczy pan o to, żeby na fali tego Zjednoczenia Prawicy zostać tutaj kandydatem z poparciem PiSu w Opolu?
Ja poparcie nie jest to konieczne, bo jak pan widział, dotychczasowe sondaże pokazują, że marka pod tytułem Patryk Jaki jest w stanie być wyżej w sondażach niż PiS, który wygrywa dzisiaj w całej Polsce, co pokazuje, że mieszkańcy bardzo dużo, mieszkańcy Opola bardzo dużą wagę przywiązują do wiarygodności w polityce. Bo jeżeli widzimy dzisiaj na przykład to tego osobnika, o którym pan wspomniał, który cztery lata był w opozycji, ale kiedy można, prawda, coś dostać, zebrać, no to już bardzo chętnie może być w, znaczy był w koalicji, ale kiedy można coś zebrać, to może być w opozycji, a generalnie może być pół dnia w opozycji i może być pół dnia w koalicji. Kabaret i cyrk. Dlatego kiedy pan dzisiaj zadaje pytanie, dlaczego Patryk Jaki jest wysoko, no to sądzę, że sądzę, że właśnie dlatego, że potrafiłem wielokrotnie pokazać, że jestem asertywny, wyjątkowo asertywny.
No dobrze, ale jak Marcin Ociepa dogada się z PiSem, to jego tam sześć procent plus dziewięć procent PiSu daje piętnaście procent, czyli pana wyprzedza.
Ale to tak pan liczy, że tak to się... Ja jestem przekonany, że w ten sposób nie, że w ten sposób nie będziemy w stanie liczyć i będę bardzo zdziwiony, jeżeli którykolwiek wyborca PiSu poprze przystawkę Platformy Obywatelskiej. To jest po prostu...
Czyli alians Ociepa plus PiS zaszkodzi Ociepie i, i PiSowi.
No, ja jestem przekonany, że tak. Ja jestem przekonany, że tak, no bo jeżeli pan pyta o moje korzyści osobiste, to ja pewnie miałbym ich więcej, gdybym dogadał się z tą wielką koalicją, która dzisiaj wygrywa w Polsce i tak dalej. Zresztą są takie naciski na mnie. Natomiast ja mówię tak, wie pan, ja już jestem w polskim życiu publicznym, mimo że mam dalej młodą twarz, jak pan wie, prawie piętnaście lat. Dwie kadencje byłem radnym miasta Opola, przewodniczącym komisji rewizyjnej, budżet Opola znam jak własną kieszeń i nie dam już dzisiaj sobą sterować, nie dam, nie dam, ja już się nie zgodzę na to, żeby ktokolwiek mi mówił, nie pozwolę się dostosowywać do różnych szyldów partyjnych, a tak już w przeszłości bywało. Zrobię to, co w mojej ocenie jest dobre dla miasta Opola. Być może wystawię swój komitet, ale nie wykluczam też takiej sytuacji, że włączę się do gry dopiero w drugiej turze wyborów prezydenckich, bo jak pan widzi, jeżeli dalej, jeżeli dalej nie, do, włączę się do, włączę się do gry, to znaczy być może udzielę poparcia któremuś z kandydatów dopiero w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Do gry tej z PiSem, tak? Nie.
Wtedy, kiedy będzie się wszystko rozstrzygało, bo jak pan pokazuje z tych sondaży, wynika, że bez poparcia osób, które dzisiaj wskazują Patryka Jakiego, nie da się w Opolu wygrać wyborów. I to jest dla mnie pozycja, nie ukrywam, wyjątkowo komfortowa, bo uważam, że to jest dobra pozycja do rozmowy o tym, jak miasto ma w przyszłości wyglądać.
Czyli będzie, będą rozmowy Jarmuziewicza z Jakim na temat poparcia.
Obawiam się, że takie rozmowy skończą się fiaskiem.
A z Garbowskim też.
Z, Gar- z Garbowskim też, ale, ale wie pan, no niekoniecznie taki musi być rozwój wydarzeń. Bardzo bym tego nie chciał, bo wtedy to jest wybór z deszczu pod rynnę.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Patryk Jaki, Solidarna Polska, był moim gościem w drugiej kawie.